Miało być fajnie. Real miał w końcu się zrewanżować Liverpoolowi za to, co działo się sezon temu w Lidze Mistrzów. Real Madryt miał pokazać swoją dobrą formę, miał wykorzystać to, że Liverpool jest w gorszym momencie sezonu. No, chciano też trochę się przejechać na tej fali entuzjazmu po El Clasico. No i co? Jajco. jeden zero Liverpool wygrał i wydaje mi się, że naprawdę dużo szczęścia królewscy mieli, że akurat z taką dyspozycją dnia trafił Courtois i wydaje mi się, że cała drużyna winna jest naprawdę spore przeprosiny i podziękowania jednocześnie w stosunku do Belga właśnie, bo był to spektakularny występ reprezentanta Belgii, spektakularny występ, który ostatecznie na nic się nie zdał, bo zero goli strzelił Real, więcej niż zero strzelił Liverpool, no i trzy punkty zostają na Anfield. Przed tym meczem miałem w głowie trzy główne punkty, które wydawały mi się najistotniejsze. Punkt pierwszy to Dean Huijsen, który, no, obawiałem się jego fizyczności w starciu z Anglikami, jego koncentracji, ustawiania się i tak dalej. No i wydaje mi się, że Dean Huijsen zagrał najgorszy jak do tej pory mecz w koszulce Realu Madryt. Można się zastanowić, czy z Atletico nie było jeszcze gorzej, ale to są porównywalnej jakości kasztany. <laughs> Nie bójmy się tego określenia. Mam żal do Xabiego Alonso i to nie pierwszy raz w taki sposób w kontekście tego spotkania, że rozegrał ten mecz do końca Hiszpano-Holender. To powinno się skończyć zmianą, możliwe, że nawet już w przerwie, bo tak dużo niepewności miał w sobie Huijsen, że aż przykro się na to patrzyło. I tak sobie myślałem, że podobnie rozpoczął mecz z Barceloną przecież, ale później akurat w spotkaniu na Bernabeu Dean się rozkręcił, trochę gdzieś tam okiełznał swoje nerwy i zaczął dosyć sporo jakości momentami pokazywać. Tutaj przez cały mecz shorty pełne fekaliów i bardzo mi się to nie podobało. Nie podobało mi się to o tyle, że trzymanie go przez cały mecz na boisku to nie tylko było zabieranie jakości tej drużynie tak naprawdę i pewności z tyłu, ale też, wiecie, porażki podobno uczą, nie? Na pewno czegoś uczą. I Dean Huijsen musi grać w takich meczach też, jeżeli ma być w przyszłości jakimś tam filarem Realu Madryt, a głęboko wierzę w to, że kimś takim stać się może. Ale w momencie, w którym zagrał taką pierwszą połowę i kolejnych piętnaście minut, i kolejnych piętnaście minut, naprawdę nie ma sensu go trzymać na boisku, bo to jest tylko traumatyzowanie młodego piłkarza, utrwalanie go w przekonaniu, że sobie w takim czymś nie radzi.
Mam żal do Xabiego o to, że Deana wcześniej z boiska nie ściągnął. No, także to była pierwsza ważna kwestia w moim odczuciu, to jak zaprezentuje się w tym meczu Dean Huijsen. Zaprezentował się bardzo źle. Dużo lepiej od Huijsena zaprezentował się Carreras, ale Carreras ma swój zestaw problemów. Bodajże najważniejszym z nich jest jego gra w powietrzu i to nie chodzi o to, że on ma wygrywać główki w polu karnym, kiedy dośrodkowywane są piłki właśnie w szesnastkę, chociaż też trochę, ale w momencie, w którym gość dostaje na skrzydle długo, długie podanie i trzeba wygrać główkę, żeby skrzydłowy tej piłki nie dostał i tak dalej, no to jest też coś, co często wzbudzało moje hmm, no, brak entuzjazmu i radości, to jak sobie Carreras z tym radzi. No i w tym meczu na pewno nie określiłbym Carrerasa jako piłkarza, który był problemem królewskich. Jasne, uważam, że jest współodpowiedzialny za bramkę, jaką Real stracił, ale wydaje mi się, że z tych wszystkich pojedynków z Salahem, a miał ich całe mnóstwo, no to dwa, trzy razy dosyć mocno się obciął i tam został porobiony, ale przez większość czasu jednak bardzo dobrze sobie z Egipcjaninem radził, często efektownie kasował jego akcję i wydaje mi się, że akurat tutaj było nieźle. W powietrzu jak zawsze było źle, ale generalnie ten występ ok. Czyli ten drugi z punktów wątpliwościowych, że tak powiem, ani na plus, ani na minus. No i trzecie, co mi po głowie chodziło, to to, że cały czas naprawdę swojego takiego bardzo przełamania, mega efektownego meczu, decydującego wręcz bym powiedział, potrzebuje Vinicius. Im mniej o Viniciusie w tym meczu będziemy rozmawiać, tym tak naprawdę lepiej. Były pojedyncze jakieś przebłyski, dwa, trzy zagrania może udane, ale generalnie Bradley bardzo dobrze i ciężko pracował sobie na naprawdę wysoką notę po tym meczu. W dużej mierze <laughs> dzięki jakości piłki nożnej prezentowanej przez Viniciusa. No i tak to się przedstawiało. Jeżeli dodamy do tego absolutnie skandalicznego Camavingę, któremu bardzo regularnie brakowało dokładności i który też nie rozumiem, dlaczego aż tak dużo czasu spędził na boisku. Jeżeli dodamy do tego Kyliana Mbappé, który okej, był w dużej mierze odcięty od podań, ale też mam poczucie, że jak piłki już dostawał, to często powinien był zrobić więcej i to nie był najlepszy jego występ. I jeszcze kilka <laughs> innych rzeczy możemy tutaj do siebie pododawać. No to koniec końców składa się to na bardzo wyraźną porażkę. Tylko jedną bramką, ale jakość jednej i drugiej ekipy, no różnica była tutaj bardzo duża. Liverpool bardzo ładnie bram, daleko od bramki trzymał przeciwnika. Liverpool był dużo dokładniejszy, kiedy piłkę już miał i Fizyczne pojedynki w środku pola wygrywał tylko Jude Bellingham. Miło się patrzyło czasami, jak przestawiał Szoboszlaja, ale co do zasady to jednak tam większość czasu rządził Liverpool i możemy sobie opowiadać, że Real Madryt jest moralnym zwycięzcą tego meczu, ponieważ ma więcej, miał więcej piłki przy nodze. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to tam do końca tak zostało, bo w drugiej połowie gdzieś ta statystyka mi wyskoczyła i Real faktycznie częściej przy piłce był. No ale co z tego, no, bądźmy, <laughs> bądźmy oczywiście poważni. Na pewno nie ma co krytykować Edera Militao, który robił co mógł, łatał dziury, czasami z poświęceniem, czasami nie musiał się poświęcać, bo po prostu dobrze się ustawiał i wydaje mi się, że to był kolejny mega solidny mecz Brazylijczyka, zwiastujący to, że, czy zwiastujący, udowadniający to, że jest po prostu liderem z tyłu Realu Madryt. Myślę też, że ciężko mieć jakiekolwiek pretensje do Fede Valverde za ten mecz. Nie było idealnie, ale było dużo walki. W sensie wydaje mi się, że momentami w tym sezonie ze strony Urugwajczyka brakuje nastawienia, nastawienia, do którego on nas przyzwyczaił. Bo to, co on do tej pory prezentuje w tym sezonie, to i tak jest dużo więcej niż średni piłkarz prezentuje, przeciętny piłkarz w tym temacie, ale jak na niego miałem poczucie, że jest trochę hamulec zaciągnięty. W tym meczu takiego wrażenia nie miałem i wyglądało to spoko. Real jednak no, nie miał pomysłu. Momentami bardzo mocno przypominało to spotkanie sprzed sezonu. Real Madryt zrobił duży postęp w porównaniu do tego, jak wyglądała ostatnia, ostatni sezon Carlo Ancelottiego, ale w kontekście meczu z Liverpoolem na wyjeździe zbyt dużej różnicy nie widziałem, szczerze mówiąc. I to było bardzo złe. I kolejny już raz też widzimy sytuację. W klasyku było to samo, w meczu z Atletico było to samo, że niezależnie od tego, czy od początku Real wygląda dobrze, czy źle, z Atletico wyglądał fatalnie, z Barceloną wyglądał dobrze, ale w jednej i drugiej sytuacji, w każdym z tych scenariuszy, Xabi nie jest trenerem, nie, inaczej, nie sprawia do tej pory wrażenia trenera, który potrafiłby dobrze meczem zarządzać, który potrafiłby zmianą mm, zmienić dynamikę wydarzeń boiskowych. A też umówmy się, to nie jest tak, że nie ma kogo na boisko wrzucać, Bask. No ale nie działa to jak do tej pory. Nie działa to jak do tej pory i ym, mam takie wrażenie, że zadziałał jego pomysł z Camavingą bliżej prawej strony w meczu z Barceloną. Nie zadziałało to w meczu z Liverpoolem. A jak to już nie zadziałało, to na szybko i w trakcie spotkania nie jesteśmy w stanie zareagować. Nie jesteśmy w stanie wymyślić leku na to, jak dużo lepiej sobie w tym meczu radzi ekipa The Reds. I to jest niepokojące na pewno. Ja rozumiem, że Xabi nawet po tym spektakularnym sezonie z Bayernem w Niemczech, znośnym drugim sezonie, że to nadal nie jest nie wiadomo jak doświadczony trener, ale mimo wszystko tu i teraz już wymagałbym trochę więcej w tym zakresie i troszeczkę mnie ta sytuacja martwi. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Może Xabi jeszcze wdraża swoją filozofię w ten Real Madryt. Może jeszcze nie ma całkiem kadry takiej, jakby chciał i tak dalej, i tak dalej. Może jeszcze piłkarze nie do końca czują, o co mu chodzi. Ale to było bardzo poważne wiadro lodowatej wody na głowę, bo to było tak sprowadzenie na ziemię przez Liverpool w tym spotkaniu. Naprawdę duża część mojego entuzjazmu po El Clasico została zabita w tym spotkaniu. Wyglądało to mega źle i nie wiem, czy jest sens dużo bardziej się i dłużej znęcać. Jeżeli oglądaliście ten mecz, to wiecie, o czym mówię. Jeżeli nie oglądaliście tego meczu, to nie warto go sobie odwijać jeszcze raz, bo to też przy okazji nie było jakieś spektakularne widowisko. Liverpool zaprezentował się w moim odczuciu powyżej oczekiwań, ale też nie powiedziałbym, że to jest mecz, który dowodzi tego, że Liverpool zażegnał kryzys i że wraca na mistrzowskie tory i tak dalej. Wydaje mi się, że zagrali solidnie, ale bez rewelacji. Zagrali w taki sposób, że nie powinno to skutkować aż takim zdominowaniem Realu Madryt, czyli klubu, który ma ambicje wygrać Ligę Mistrzów. No nie. To jest tylko jeden mecz oczywiście, nie ma co się załamywać i stwierdzać, że sezon jest przegrany, że w Lidze Mistrzów już niczego się osiągnąć nie uda, ale nie ma się z czego cieszyć, delikatnie rzecz ujmując. Jestem bardzo ciekawy, jak to się dalej potoczy. Trochę martwią mnie słowa Xabiego po tym meczu, że zadecydowały detale i że to był mecz małych różnic. Nie wiem, ja tam różnicę w jakości widziałem potężną i o, zadecydowały stałe fragmenty gry. No, zadecydowały, ale to nie znaczy, że ten gol się nie liczy. I też warto wspomnieć o tym, że no dosłownie dwie trzecie piłek, które były dośrodkowywane w pole karne Realu Madryt, kończyły się w taki sposób, że były uderzane czy wykopywane poza boisko przez piłkarzy Liverpoolu. W powietrzu Real naprawdę wyglądał mega źle. No i dlaczego tak? Tutaj są dwa sposoby, żeby podziałać, tak? Albo poprawić grę w powietrzu, albo dopuszczać do mniejszej liczby dośrodkowań przez przeciwnika, bo inaczej, no inaczej to z drużynami z Anglii i z kilkoma innymi ekipami, które mają kogoś e, silnego i wysokiego z przodu, będą ciężary, będą potężne ciężary i ten mecz bardzo dobitnie to pokazał. Mm, no gdyby nie Courtois, to naprawdę bolałoby dużo bardziej. No i, no i tyle chyba. Wydaje mi się, że tyle o tym spotkaniu wystarczy. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu do końca. Zachęcam do tego, żeby jeżeli nie macie niczego innego do napisania o tym spotkaniu, to żeby napisać, jaki waszym zdaniem przydomek powinien nosić Thibaut Courtois. Dzięki za uwagę.
Cześć. Za wspieranie mojego kanału dziękuję Wojtkowi.